W czwartek 16 maja w Ośrodku Kultury i Sportu Wyspa Koni w Ostroszowicach odbył się spektakl Mit, archetyp kontra współczesność. Młodzi artyści z Polski, Słowacji i Rumunii zaprezentowali na scenie uwspółcześnione wersje mitów greckich, a wszystko to przy akompaniamencie utworów Sambora Dudzińskiego.
Z dumą nazywamy się Ośrodkiem Kultury i Sportu Wyspa Koni. Promujemy zarówno sport, zwłaszcza kolarstwo, jak i kulturę. Wielokrotnie organizujemy warsztaty międzynarodowe, natomiast to, co nas bardzo motywuje, uderza i ciekawi, to to, że udało nam się pozyskać teraz nowego partnera. To jest zespół szkół i placówek kształcenia zawodowego z Bielawy. Kilka kilometrów stąd. Jesteśmy z tego bardzo, bardzo dumni, że młodzież lokalna może też uczestniczyć w naszych przedsięwzięciach. Ten projekt cały nazywa się Mit, archetyp, a współczesność. Młodzi twórcy i młodzi ludzie z Zakładnej Mieleckiej Szkoły ze Słowacji oraz Asocjacja Interkomunikator z Oradea zastanawiali się nad tym, jak mity współcześnie funkcjonują, czy one w ogóle są potrzebne współczesnemu człowiekowi i czy można się do nich odnieść.
Orfeusz i Eurydyka to stało się takim punktem wyjścia do tego, żeby to zrobić. Jak wiadomo, w micie tam Eurydyka na skutek ukąszenia węża trafia do Hadesu. Z tego Hadesu Orfeusz ją próbuje wyciągnąć, tak mówiąc w lakonicznym skrócie oczywiście. Ale takim ogólnym przesłaniem tego wszystkiego jest, że miłość zwycięża śmierć, że jednak pozytywna energia, przyjaźń, dobro to są takie wartości, które nie są atrakcyjne może dzisiaj aż tak bardzo medialnie, żeby o nich mówić. Zawsze zło jest ciekawsze na ekranie, nie? Ale wydaje mi się, że warto przemycać takie wartości. Dużo jest zła w świecie, dużo jest takiego egoizmu, takiego jakiegoś niesamowitego nakierowania na siebie i na rozrywkę, nie? Rzeczywistość korporacyjna usuwa trudne pytania, zastępując je rozrywką, nie? My mówimy o jakichś, zadajemy trudne pytania sobie i może widzom, którzy tu przyjdą dzisiaj na to przedstawienie. W sposób lekki, może groteskowy momentami próbujemy powiedzieć o czymś, że tak naprawdę warto wierzyć chyba w człowieka, w prawdziwe uczucie, nie zadowalać się erzacem, jakimiś powierzchownymi rozrywkami, to co nam serwuje współczesna cywilizacja, ale starać się wejść w głąb siebie, w głąb drugiego człowieka, nauczyć się słuchać drugiego człowieka. To jest wielka umiejętność i chciałbym, żeby tego uczono w szkołach, nie? Żeby to się stało przedmiotem. Umiejętność słuchania drugiego człowieka.
Gościmy dzisiaj sławy, takie jak chociażby Sambor Dudziński, bardzo znany polski muzyk, kompozytor teatralny, no czy też Józef Markocki, który jest reżyserem całego przedsięwzięcia, czy też Zuzana Warchanikowa, reżyserka słowacka.
Bardzo proste. Łapiemy, chwytamy. Trzeba dobrze chwycić muzykę. Jak się muzykę dobrze chwyci, to się ją świetnie trzyma. I świetnie wypuszcza. <laughs> Proszę bardzo, mogę ci teraz przekazać i wypuść, kiedy zechcesz. <laughs> Świetna zabawa.
Moja krasa nie zda, nie zda sa ti, nie zda od istého času. Nie zda sa ti, nie zda od istého czasu, keď si k nám chodieval, zobral si.
Warto jest mówić o tym, że w naszym życiu funkcjonuje zarówno zło, bo w naszym życiu mogą się zdarzać złe rzeczy, ale też jest i dobro i warto w nie wierzyć. Don't give up, ja bym powiedział, to jest hasło przewodnie. Fajnie, że uczestniczą w tym młodzi ludzie z trzech krajów w ogóle. Duża grupa, kilka dni, trzeba było coś z nimi zrobić, ogarnąć, żeby zrobić z nich ludzi przez kilka dni. To nie było łatwe zadanie, ale oni się fajnie włączyli, angażowali się, to było super, nie? I cieszę się, że takie projekty jak te są. Sam też mam fundację i stowarzyszenie i też niejednokrotnie realizowałem takie projekty, w związku z tym cieszę się, że są takie możliwości dzisiaj, że możemy to robić. Teatr jest czymś głębszym, teatr stawia pytania, nie? I czasami trzeba sobie próbować je na nie odpowiedzieć, może nie od razu, ale jednak zadać sobie jakieś pytanie, gdzie ja jestem w tym wszystkim? Ja się śmieję tak naprawdę z samego siebie, nie? I ta autoironia jest jakby bardzo taką, no, potrzebna mi się zdaje dzisiaj. Nam wszystkim, a mnie w szczególności.
Dziękujemy i życzymy naprawdę wielu, wielu dobrych wrażeń.
Słońce, plaża dzika, biegnę, biegniesz, wnikasz, wnikam, przenikasz i przenikam, oddalasz się i znikasz, oddalam się i znikam, jestem oto tam, gdzie byłaś ty. To ty, to przecież ty, to ty, a to ja, to ja, to na pewno ty, to na pewno ja, to na pewno my.